Witajcie na kanale Automobilizacja. Dzisiaj chciałem omówić temat wyboru diesel czy benzyna. Odwieczny problem. Um, oczywiście do finalnej decyzji, czy diesel, czy wybrać diesla, czy benzynę, e, trzeba będzie przeanalizować szereg czynników. Natomiast najpierw może skupię się na wadach i zaletach każdego napędu i z tego wyjdą tak naprawdę wnioski. W późniejszym czasie zajmę się napędem hybrydowym, napędem elektrycznym, instalacją gazową, także na to um, poświęcony będzie inny odcinek. Omówię teraz wady i zalety każdego napędu i z tego wynikną nam wnioski, które wyciągnę. Pierwsza sprawa. Kluczowy, fundamentalny punkt, dla którego wybieramy silnik diesla. Ponieważ jest ekonomiczny, spala mniej paliwa. Punkt drugi to jest mniejsza wrażliwość na brutalne traktowanie, że się tak wyrażę. Um, chodzi o to, że bez względu na to, w jaki sposób traktujemy, czy kilka razy w, w trasie podkręcimy silnik wyżej i będziemy jechać bardziej agresywnie, ten silnik diesla jest mniej wrażliwy na, na to brutalne traktowanie. Kolejną zaletą jest wysoki moment obrotowy w porównaniu do jednostki benzynowej o tej samej mocy. I czwarty punkt to o wiele wyższa trwałość silników diesla w stosunku do silników benzynowych. Natomiast wad mamy już więcej. Ja naliczyłem siedem. Pierwszy punkt. Wysoka cena zakupu. Niejednokrotnie zakup samochodu z silnikiem diesla jest droższy o osiem, dziesięć, nawet do czternastu tysięcy złotych w porównaniu z jednostką benzynową. Punkt dwa to długi czas osiągania temperatury roboczej. Ponieważ diesel ma wysoką sprawność, wyższą niż silniki benzynowe, stąd mniej ciepła jest tracone na jego rozgrzewanie. To jest jego zaleta, ale jest i, i wada. Trzeci minus to głośna praca, klekotanie, hałas powyżej dwóch i pół tysiąca obrotów. Czwarty punkt to wibracje. Piąty punkt wysokie koszty serwisowe. Chodzi mi tutaj o wymianę rozrządu, elektroniczną pompę wody. Szósty punkt to skomplikowana konstrukcja. Wtryskiwacze piezoelektryczne, bardzo często nie nadające się do regeneracji, trzeba wymienić. Wymieniamy, wymieniamy komplet, one mogą kosztować tysiąc i więcej od sztuki, więc to jest już poważny wydatek. Pompa wysokiego ciśnienia, pompa paliwowa.
I siódmy punkt, D P F. D P F oczywiście jest bardziej problematyczny niż G P F czy O P F w silniku benzynowym, także większość z nas, jeśli się spotkało z tym, no to, to wie, czym to pachnie. Jeśli chodzi o silnik benzynowy, no to mamy tutaj kilka głównych zalet. To niższa cena zakupu. Druga, cicha praca. Trzecia, brak wibracji. Czwarta to niższe koszty serwisowe, bo mamy mniejszą ilość oleju, mamy mniej elementów, te elementy są siłą rzeczy tańsze. I piąta zaleta to szybkie osiąganie temperatury roboczej. Jeśli chodzi o wady, to po pierwsze wyższe zużycie paliwa niż w silniku diesla. Również jest on bardziej wrażliwy na stanie w korkach, na jazdę autostradową z prędkościami autostradowymi. Szczególnie gdy mówimy tutaj o um, silnikach benzynowych, które mają krótką skrzynię biegów, jeszcze piątkę, no to wtedy rzeczywiście mamy trzy tysiące obrotów przy stu dwudziestu załóżmy, więc te sto czterdzieści już generuje pewne dość wysokie obroty, a to idzie, a co za tym idzie, to i wyższe zużycie paliwa. Gdy na autostradzie będziemy korzystać albo przy na pasach rozbiegowych z pełnej mocy, z pełnego momentu obrotowego silnika, szczególnie w jednostkach downsizingowych, one są bardziej czułe na wychylenie pedału przyspieszenia. One są znacznie bardziej czułe niż silniki diesla. Mówię to z autopsji. Kolejny punkt to niższy moment obrotowy i niższa trwałość silnika niż, niż w diesla. Żeby podjąć decyzję, jaki rodzaj napędu będzie ba-, najbardziej odpowiedni i optymalny dla nas, to przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę z tego, jaki tryb, w jakim trybie użytkujemy ten samochód. Czy to jest jazda miejska, ale na zasadzie jazda miejska, czyli stanie w korkach, więc silnik od rana do, do wieczora będzie ciepły, ale te dystanse są krótkie, mało, ten silnik nie jest na obrotach, mało jedziemy, więcej stoimy. Jakie dystanse roczne pokonuje samochód? Według mnie zakup samochodu z silnikiem diesla ma sens wówczas, kiedy planujemy przejechać rocznie, przejeżdżać rocznie co najmniej czterdzieści tysięcy kilometrów. Jeśli pokonujemy samochodem długie trasy, no to oczywiście to niskie zużycie paliwa przełoży się nam na wyższy, na większy zasięg. Zakup samochodu z silnikiem diesla ma sens w momencie, kiedy w grę wchodzą duże samochody, czyli jakieś suwy, terenówki bądź samochody klasy premium. Wtedy, kiedy ta masa własna pojazdu jest dosyć wysoka. Mówię to na podstawie własnych doświadczeń. Mogę wziąć pod uwagę na przykład B M W F zero jeden, czyli siódemkę siedemset trzydzieści X-Drive, gdzie mamy napęd na, dołączany na cztery koła, silnik trzylitrowy turbodiesel, dwieście sześćdziesiąt koni. No i tak, tak naprawdę ten, ten samochód z tym silnikiem lata. On fantastycznie, fantastycznie jeździ, świetnie przyspiesza i zużycie na takich długodystansowe zużycie paliwa to jest osiem, maksymalnie osiem osiem. dziewięć litrów ten, ten samochód nie przekracza. Więc silnik diesla będzie mniej wrażliwy wówczas, gdy ma do ciągnięcia taką, taką masę, tam samochód waży około dwóch ton. Natomiast gdybyśmy mieli taki sam samochód z silnikiem benzynowym, załóżmy trzylitrowa turbobenzyna z, z mocą około trzystu koni, no to nie ma siły piętnaście litrów, to trzeba się liczyć z tym. Zakup diesla ma sens w momencie, gdy kupujemy samochód używany z przejrzystą historią, kiedy wiemy, w jaki sposób był używany, jesteśmy tego pewni i ta różnica między benzyniakiem a dieslem nie jest duża i na przykład przejeżdżamy rocznie dwadzieścia tysięcy kilometrów, to ja wówczas wziąłbym diesla. Mimo wszystko wziąłbym diesla. A kiedy zakup benzyniaka ma, ma sens? W momencie, kiedy samochód z silnikiem diesla jest droższy, załóżmy o te czternaście tysięcy złotych, to nawet gdyby ten diesel palił dwa litry mniej, co z reguły jest tak około półtora litra. Ta różnica jest czasami nawet w stosunku do dobrych jednostek um, około litra, między litr a dwa litry, więc to nie jest zawsze sztywna reguła dwa litry. Ale załóżmy dla kalkulacji, że ta różnica wynosi dwa litry. Przyjmijmy, że benzyna jest po pięć złotych, w związku z tym sto kilometrów kosztuje nas mniej o dziesięć złotych. Jeśli samochód droższy jest o czternaście tysięcy złotych, wtedy musimy pokonać sto czterdzieści tysięcy kilometrów, żeby diesel dopiero miał sens bytu, że to jest moment, kiedy on się zamortyzuje. Natomiast każde następne kilometry dopiero będą e, pracować na jego korzyść. No ale co w momencie, kiedy my pokonujemy rocznie powiedzmy dwadzieścia tysięcy kilometrów albo co gorsza dziesięć, to się nie zwróci nigdy, a już pominę fakt, że przy takiej krótkiej jeździe na obecne D P F-y Euro sześć i Euro sześć D to by człowieka zamęczyły.
Zakup benzyniaka ma sens w momencie, kiedy pokonujemy krótkie dystanse po zimnym starcie. Z doświadczenia wiem, że diesel uzyskuje temperaturę roboczą w, po jakichś piętnastu do dwudziestu minutach pracy. Po no, nocy pod chmurką, mówię tutaj o zimie, załóżmy minus dwa. Należy przejechać w okolicach ośmiu do dziesięciu kilometrów, żeby on złapał dopiero temperaturę roboczą. Natomiast w benzyniaku ta sama historia, po trzech kilometrach mamy już dziewięćdziesiąt stopni. Załóżmy, że dojeżdżamy dziesięć kilometrów do pracy, wtedy po tych dziesięciu kilometrach diesel ledwo będzie łapał siedemdziesiąt osiemdziesiąt stopni, rzadko po dziesięciu kilometrach, w zależności oczywiście od, od rodzaju, bo jeśli będzie to spokojna jazda miejska, to, to nie ma siły, to jest potrzebne te dwadzieścia minut, żeby on, on złapał temperaturę roboczą po zimnym starcie. Natomiast w przypadku benzyniaka te dziesięć kilometrów, no po trzech spokojnie złapie temperaturę roboczą i każdy następny kilometr już nie będzie miał włączonego automatycznego ssania i, i nie będzie nam palił tak dużo. Natomiast przez te pierwsze kilometry diesel, mimo wszystko, że jest oszczędny, to pierwsze kilometry, no to widać, nie, nie ma siły, żeby zejść poniżej siedmiu litrów w takim oszczędnym dieslu. To mówię tak z doświadczenia. I pozostaje ostatni punkt. Jeśli kupimy benzyniaka, który będzie podatny na montaż instalacji gazowej, benzyniaka z przejrzystą historią, oczywiście z wtryskiem pośrednim, wielopunktowym, gdzie możemy założyć sekwencję, no to wtedy to się jak najbardziej opłaca, dlatego że po montażu instalacji gazowej trzeba przyjąć, że będzie się nam zwracało, no strzelam dziesięć złotych na, na sto kilometrów, czyli koszt do, cztery, do czterocylindrowej jednostki, koszt instalacji gazowej to będzie w granicach trzy tysiące złotych, czyli trzydzieści tysięcy, to po roku, półtora roku nam zwróci się ta, ta inwestycja. No i przede wszystkim należy zadać sobie pytanie, jak długo zamierzamy tym samochodem jeździć. Czy to jest zakup na rok, dwa, czy na pięć? Bo czasami przewidujemy na pewien przebieg. Załóżmy, w dwa lata pokonujemy sto tysięcy kilometrów i szukamy samochodu na dokładnie taki dystans. No to szybko policzymy. Wiemy, jaki jest rodzaj jazdy, czy to jest jazda miejska, czy to jest jazda autostradowa. Wcześniej nie wspomniałem ani w wadach, ani w zaletach jeszcze jednego kluczowego czynnika. Chodzi o preferencje każdego z nas. Jedni lubią klekot e, grzechotnika, patentu Rudolfa Diesla, inni znowu są za silnikiem benzynowym. E, jedni lubią wysoki moment obrotowy jednostek turbodoładowanych turbodiesli.
Aczkolwiek w obecnej sytuacji, kiedy mamy turbobenzyny, to one też nic nie ustępują. Także tam jest oczywiście mniejszy moment obrotowy, ale one sobie bardzo dobrze radzą. Czy też na przykład lubimy soczysty dźwięk wkręcanego silnika benzynowego, wkręconego na, na czerwone pole. No bo nie da się ukryć, że jeśli ktoś to lubi, no to samochód ma mu sprawiać przyjemność. Owszem, jest narzędziem, ale on ma sprawiać przyjemność. Więc nie możemy w czysto księgowy i rachunkowy sposób patrzeć na całą rzeczywistość, bo wtedy życie nie miałoby żadnego smaku. Musimy jeszcze zostawić sobie tą furtkę na, na nasze preferencje, na, na te, na te drobne przyjemności. Generalnie bardzo trudno jest z góry założyć, czy ktoś będzie potrzebował silnik benzynowy, czy silnik diesla. No, prawdą jest, że musimy przejechać te czterdzieści tysięcy kilometrów rocznie, żeby zakup silnika, samochodu z silnikiem diesla miał sens. I to tak naprawdę jest głównym kryterium. Jak dużo jeździmy, na jakich trasach, na jakich odcinkach, czy na krótkich, czy na długich. Czy to będzie jazda typowo miejska, czy poruszamy się do pracy i z powrotem, czy jeździmy wokół komina. W kolejnym materiale zastanowię się nad wadami i zaletami, nad sensem montażu instalacji gazowej do samochodu. To będzie osobny materiał. To daje nam pewną furtkę, z, pewne wyjście z tej sytuacji. Natomiast na chwilę obecną, gdy prym wiodą jednostki benzynowe turbodoładowane z bezpośrednim wtryskiem paliwa, bądź też z pośrednim, ale z fabryczną instalacją gazową o wysokiej sprawności, mało ustępujące jednostkom diesla, no mamy twardy orzech do zgryzienia. Musimy się zastanowić, jak dużo jesteśmy skłonni wydać. Na pewno problemy z, z D P F-em, z wypalaniem się co trzysta kilometrów nowej jednostek z Euro sześć D, no to jest, to jest spory kłopot. Jasne, jest ta przyjemność, ten samochód lekko, lekko jeździ, ale coś za coś. Silnik benzynowy, no mamy tutaj, okupiony jest wyższym jednak zużyciem paliwa, no ale musimy sobie zadać pytanie, czy te półtora litra do dwóch litrów, czy to jest rzeczywiście warto. Jeśli pokonujemy rocznie dwadzieścia tysięcy kilometrów i planujemy samochód mieć przez pięć lat, no to po tych pięciu latach on będzie miał sto tysięcy kilometrów przejechane, a amortyzacja diesla będzie trwała nastąpi dopiero po stu czterdziestu tysiącach. Ale to jest nic, bo jeśli to nam sprawia przyjemność i jeśli taki chcemy, to właśnie tak trzeba zrobić. To jest preferencja każdego z nas. Suche dane, suche kalkulacje kalkulacjami. Natomiast, jak to mówią, należy się kierować i sercem, i rozumem. Serce mówi jedno, rozum drugie. Złoty środek. Temu sercu też jakąś pożywkę od czasu do czasu trzeba dać, bo inaczej życie nie miałoby smaku. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym materiałem. Jeśli tak, to proszę udostępnijcie go dalej, po to, aby kanał mógł się rozwijać, abym zyskał nowych subskrybentów, dzięki którym będę miał motor, będę miał kopa do działania, do rozwijania tego kanału. Tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!